D I F Broker Anna Dąbrowska, witam na krótkim szkoleniu pod tytułem Podatek od zysków kapitałowych – optymalizacja. Na początku chciałam serdecznie podziękować za Waszą obecność na kanale. To dzięki Wam kanał rośnie, rozwija się, także serdecznie dziękuję za wszystkie lajki, komentowanie. Jest to, jest to bardzo ważne. Dziękuję. Klauzula. D I F Broker nie jest doradcą podatkowym. Przedstawiamy tylko ogólne informacje. Także aby uzyskać rzetelną informację na temat podatków, należy skonsultować się z doradcą podatkowym. Podatek od zysków kapitałowych, tak? Sądzę, że ciekawy temat, szczególnie w zakresie optymalizacji, bo w końcu inwestor inwestuje, naraża się na zyski, na straty, osiąga zyski i później na koniec roku musi jeszcze się z tym zyskiem dzielić, tak? Także jeśli jest metoda, iż można obniżyć, zoptymalizować, jak to się mówi, podatki, to sądzę, że jest to bardzo ciekawy temat. Natomiast jeśli zaczniemy o tym myśleć w nowym roku, tak, w lutym, w marcu, w kwietniu, to już to będzie za późno. Na raporcie będziemy widzieć jakąś kwotę X i od tej kwoty będzie należny podatek, na przykład w Polsce dziewiętnaście procent. Natomiast w tym momencie, jeszcze w tym roku, w starym roku, są metody, metoda na optymalizację tego podatku i to jest właśnie tematem dzisiejszego naszego spotkania. Podstawowe informacje na temat podatków ogólnie. Yy, wszystkie zyski, straty, yy, zyski księgowane są w całości na koncie inwestora. My jako broker nie pobieramy zaliczki na podatek, czyli to inwestor musi się rozliczyć ze swoim urzędem skarbowym. D I F Broker jest także brokerem zagranicznym dla polskich inwestorów, dlatego też nie wystawia P I T u, natomiast wystawiamy raport zysków i strat i wysyłamy go z reguły w okolicach lutego na e-mail. I taki raport jest podstawą rozliczenia się ze swoim urzędem skarbowym, tak? Niekoniecznie to musi być w Polsce, ze swoim urzędem skarbowym, tak, gdzie inwestor powinien płacić podatki, a powinien płacić je tam, gdzie ma centrum interesów życiowych, jak to, jak to się mówi. Czyli wysyłamy raport, na podstawie tego raportu y, inwestor się rozlicza. Ten raport jest w oparciu o zamknięte pozycje i to, to słowo zamknięte pozycje będzie tematem tutaj y, dzisiejszego tutaj y, sz-, krótkiego szkolenia, tak? Czyli podatek jest należny tylko od zamkniętych pozycji. Te pozycje, które mamy otwarte i jeszcze są w biegu, nie liczą się do celów podatkowych. Raport jest tylko z zamkniętych naszych inwestycji.
Dobra wiadomość dla inwestorów mieszkających w Polsce, gdyż w tym roku po raz pierwszy raport będzie dostarczony dla klientów z Polski, tylko z Polski, tylko będziemy to robić dla złotówek. Przeliczone wszystkie transakcje na polskie złotówki, czyli będzie to zrobione następująco. Po kursie sprzed dnia zawarcia transakcji będą wartości przeliczone na polskie złotówki. Tak? Zrobiliśmy to tylko dla polskich złotówek, już mieliśmy wiele pytań, czy na inne waluty także. Nie, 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 nie damy rady, tylko na polskie złotówki będzie takie udogodnienie. Jest to fajne, bo nie trzeba będzie przeliczać tych wszystkich pozycji, będzie to wszystko ładnie przeliczone. Więc tak, zyski, straty, zyski księgujemy w całości. Natomiast jeśli chodzi o podatek od dywidend, to już jest inna kwestia. Jak to się mówi, podatek od dywidend pobierany jest u źródła, czyli my księgujemy kwotę netto już po zapłaceniu podatku. Czyli jeśli y, na przykład y, w danym kraju jest tam jakiś podatek, to taki jest odprowadzany w tym kraju. Mamy udogodnienie, jeśli chodzi o Amerykę, gdyż wszystkie akcje i fundusze amerykańskie ym, płacące dywidendy, ten podatek u źródła dla naszych klientów jest, wynosi tylko piętnaście procent, a nie trzydzieści procent, tak jakby wynosił dla ym, klientów innych biur maklerskich lub ym, po prostu osób mieszkających w Stanach, tak? Także u nas klienci mają ten obniżony podatek, wynosi piętnaście procent. Wtedy taki podatek jest pokazany w raporcie, ile klient zapłacił i wtedy należałoby na przykład w Polsce dopłacić cztery procent, tak? Czyli taką, taką funkcję mamy wbudowaną w formularz otwarcia konta, nazywa się to formularz W osiem. Co trzy lata taki formularz trzeba odnawiać, co doskonale klienci już będący z nami dłużej o tym wiedzą. Właśnie wysłaliśmy takie powiadomienie o aktualizację danych dla naszych klientów, którzy są z nami już dłużej niż trzy lata. Ok? Czyli podatek od dywidend piętnaście procent. Czyli podatek jest należny od zamkniętych pozycji, tak? Czyli możemy mieć jakieś straty otwarte jeszcze. Jeśli je zamkniemy, to idąc tą analogią, obniżą nam należny podatek za dany rok, tak? Teraz pojawia się tutaj trudność natury psychologicznej, bo wielu inwestorów trzyma straty w nadziei, że one odrobią, tak? I takie zamknięcie pozycji jest bardzo niemiłe, tak? Bo wtedy realizujemy tę stratę, przyjmujemy ją na siebie, tak? Natomiast jest to takie psychologiczne, natomiast trzeba to rozważyć, czy ta, ta gra jest warta tej świeczki, tak? Czy warto to zrobić? Sądzę, że warto z kilku przyczyn.
I, i zaraz to mówię dlaczego. Jeśli tak, jeśli, jeśli te stratne pozycje dobrze by było zamknąć, to na to jest teraz ostatni dzwonek, tak? Dlatego te wideo nagrywam dzisiaj, jest to, jest to ważne na teraz, czyli żeby zamknięte pozycje, jakiekolwiek, były wzięte do tego raportu z tego roku, to muszą one być zamknięte jeszcze w tym roku, czyli to jest liczone w danym dniu plus jeszcze dwa dni sesji, czyli każda transakcja jest T plus dwa, czyli musimy zamknąć taką transakcję, żeby była wliczona do raportu z tego roku dziś, w środę lub najdalej w poniedziałek, tak? Tylko te transakcje będą liczone dla raportu z dwa tysiące dwudziestego. Generalnie na temat strat. Straty idealnie by było ucinać, tak? Tak jak się mówi, ucinaj szybko straty, pozwól zyskom rosnąć, tak? Pierwsze takie motto, motto giełdowe. Dlatego, że im wyższa, wyższa strata, tym później ją odrobić i tu się kłania matematyka, tak? Czyli to nie jest tak, że my stracimy dziesięć procent i jak aktywo odrobi to dziesięć procent, to my wyjdziemy na zero. A im dalej jedziemy w dół tej tabeli, tym gorzej to wygląda. Jeśli akcja straci dwadzieścia pięć procent w naszej inwestycji, to musi wzrosnąć akcja trzydzieści trzy procent, żebyśmy wyszli na zero, tak? Jeśli pięćdziesiąt straci, to musi odrobić sto, tak? Im dalej, tym gorzej. Jak straci dziewięćdziesiąt procent, to musi odrobić dziewięćset procent, abyśmy wyszli na zero, tak? Jak to jest możliwe? No jest to możliwe tak, że jeśli mamy inwestycję dziesięć tysięcy, a akcje stracą dwadzieścia pięć procent, to my już nie mamy dziesięć tysięcy, tylko mamy siedem tysięcy pięćset. I teraz jeśli akcja wzrośnie dwadzieścia pięć procent, to nasze siedem tysięcy pięćset plus dwadzieścia pięć procent da tylko tysiąc osiemset. Akcje muszą wzrosnąć trzydzieści trzy procent, abyśmy wyszli na zero. Także im większa strata, tym ona jest dla nas cięższa, tym ciężej ją odrobić. Także y, zawsze trzeba y, być ostrożnym z trzymaniem tych strat. Bycie tym inwestorem długoterminowym, takim w cudzysłowie, tak? Nie z wyboru, y, tylko bardziej bycie do tego przymuszonym, tak? Nie jesteśmy w długoterminowej inwestycji, dlatego że sądzimy, że to jest taka rewelacyjna inwestycja, tylko że po prostu musimy z, z tego jakoś wyjść, tak? Także takie inwestycje są naprawdę ciężkie. W ogóle blokuje to kapitał. Bardzo blokuje to kapitał, bo są inne miejsca, gdzie te aktywa chodzą szybciej i w stronę, którą my byśmy chcieli. Także dlatego ja zawsze bardzo gorąco polecam Yy, fuzję dwóch analiz. Analizy technicznej i analizy fundamentalnej. Wybieramy, co chcemy inwestować, z czym dobrze się czujemy, ale też zerknijmy, co się dzieje z analizą techniczną. Czy tam już się pojawił popyt, czy w ogóle jest trend rosnący. No bo jest trend spadkowy, to dlaczego mamy tam wchodzić, nie? Ale to jest już temat na inny wykład. Yy, w każdym razie straty, jeśli już je mamy, nie? Jeśli już je mamy, to możemy je teraz wykorzystać, tak? Możemy je wykorzystać dla obniżenia podatku, który jest należny. Yy, tylko to do tego musimy wtedy podejść na chłodno, tak? Zamknięcie, zamknięcie pozycji i później też dywagacja, co dalej. Zamknięcie i już takie spojrzenie, nie, faktycznie to nie była dobra inwestycja, może ja to lepiej zamknę, teraz skorzystam na, na podatku i w ogóle może to był dobry impuls, żeby się z tą inwestycją po prostu rozstać. A może, okej, zamknę pozycję, może wrócę do tej inwestycji, jak się coś zacznie dziać, jak pojawi się popyt, może cena spadnie jeszcze bardziej, tym lepiej, tak? Także sądzę, że tu są różne, różne podejścia mogą być do tego tematu. W każdym razie yy, myślę, że to dobry czas na koniec roku, nie na wiosnę robić remanent, tylko raczej na koniec roku, yy, właśnie ze względu także na, yy, na te rozliczenia podatkowe. Teraz, czy w ogóle warto nad tym się pochylić, tak? Yy, bo przecież płacimy prowizję, każde zamknięcie to jest yy, prowizja, nie? Natomiast yy, jeśli policzymy, iż przypuśćmy, że z całego roku mamy zysk trzy tysiące i mamy równocześnie stratę, która jeszcze jest, nie jest zrealizowana, też trzy tysiące, tak? Także to aż by się prosiło, żeby ją zamknąć, bo jeśli nie, to będziemy, zapłacimy podatek dziewiętnaście procent od naszego zysku, pięć siedemset dolarów, pięćset siedemdziesiąt dolarów. A jeśli zamkniemy, no to płacimy tylko piętnaście procent, piętnaście dolarów za zamknięcie. Także te dziewiętnaście procent to jest inaczej dziewiętnaście procent od całego zysku, to jest całkiem ciężki, ciężka liczba. Jeśli mamy, tutaj przed nami widać z rachunku jeszcze od pozycje są otwarte, czyli widzimy ładne zyski, widzimy też niemałą stratę. Od tego ten, ten tutaj, ten widok nie powoduje jeszcze zobowiązania podatkowego, tak? Przypuśćmy, że inwestor zamknął kilka pozycji zyskownych wcześniej i ma należny podatek, tak? Także jeśli ma stratę nieza-, niezrealizowaną, to można ją wykorzystać, tak? Tak jak mówi to trader, Independent Trader, yy, iż yy, politycy zwyczają, yy, zwykli mówić, iż żadnego kryzysu nie można zmarnować. Tak samo inwestorzy mogą myśleć, iż żadnej straty nie można zmarnować. Jeśli już ją mają, to można ją wykorzystać sobie dla siebie.
Tylko to trzeba po prostu podejść do tego yy, właśnie tak taktycznie, tak? Yy, czyli jeśli inwestor tutaj w naszym przykładzie ma już zrealizowane zyski, zamykając dzisiaj transakcję, automatycznie obniży sobie o, o tą kwotę dwa tysiące pięćset dolarów należny podatek od kwoty, której należy go rozliczyć. Przypuśćmy, że inwestor nie ma zrealizowanych żadnych transakcji zamkniętych, wszystko jest otwarte. Jeśli dziś zamknie tą stratę, zrealizuje stratę, to także na tym może skorzystać, gdyż na przyszłe lata, jeśli będzie miał zyski, to będzie mógł sobie odjąć tą stratę i, i sobie i tak obniżyć te pozyski zysk, y, należne tutaj. Także można wykorzystywać stratę na swoją korzyść, tak? Na swoją korzyść tutaj y, podatkową, a oprócz tego y, może to służyć właśnie jako rewizja, czy to w ogóle jest dobra inwestycja, czy, czy nie ma lepszych na rynku, czy ja to muszę siedzieć i to odrabiać, czy może gdzieś są mniej, lepsze okazje teraz, po prostu zrealizuję to, przyjmę, zapomnę i pójdę gdzie indziej, lub jeśli dalej sądzę, że to jest rewelacyjna inwestycja, tylko nie był dobry czas, okej, można wyjść, nic nie szkodzi na przeszkodzie, żebyśmy wrócili, tak? To, to wszystko tutaj nie ucieknie, nie? Także taką, takie tutaj można mieć y, pomysły i, i, i podejście do, do pewnych spraw. Podsumowanie. Czyli istnieje bardzo prosta metoda na optymalizację podatków. Nie odkrywam tu żadnej Ameryki, jest to po prostu bardzo proste, tylko musimy być świadomi właśnie tych faktów, że zyski, podatki są należne od zamkniętych pozycji. Jeśli chcemy to sobie tutaj usprawnić, to czas na działanie jest teraz, środa lub najdalej poniedziałek. I równocześnie jest to dobry czas na, na rewizję portfela. Nie, nie wiosenne pierzątki, tylko pod koniec roku i zrealiz- zre- sobie można zrewidować, czy to jest dobra inwestycja, czy niekoniecznie, czy to teraz zamknąć ten. Wszystkie tematy zostawiam Wam. Ja tutaj pokazuję tylko pewien koncept, pewien pomysł. Yy, sądzę, że jest on fajny, natomiast ostateczna decyzja należy oczywiście do Was. Nie tylko giełdą człowiek żyje, także święta tuż, tuż. Także życzę wszystkim Wam wesołych świąt, wesołych, rodzinnych, zdrowych świąt, sukcesów w nowym roku, pomyślności wszelkiej w nowym roku. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do usłyszenia. Pozdrawiam.